Ok, bierzemy gumę i zakładamy na początek powyżej kolan. Dobrze, żebyś była już wstępnie rozgrzana, zanim zaczniesz trening właściwy. I na początek same łatwe rzeczy. Ugnij delikatnie nogi w kolanach, wycofując biodra w tył. W ten sposób. I teraz noga idzie do boku, wraca. Do boku, wraca. Cały czas jedno. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Wyprostuj się na chwilę i druga noga to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. To teraz kilka przysiadów i lecimy. Przysiad, powrót, przysiad, powrót, hop i góra. Pięknie. Ze mną. Uważaj, żeby guma nie ściągała Ci kolan do środka, cały czas kolana delikatnie na zewnątrz, tak żebyś czuła pośladki, czuła uda. Jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden. Ok, super. Teraz ręce na biodra. Stań na jednej nodze, tak żeby utrzymać jedynie ciężar ciała, kolano delikatnie ugięte i druga noga idzie do boku i wraca. Do boku, wraca. Trzy, cztery, pięć, dziesięć, jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pięknie. Druga noga to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze. Pamiętaj o oddechu. Wydech, kiedy pracujesz. Mamy dziesięć, jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ekstra. Znowu przysiady. Na szerokość bioder. I schodzimy dwadzieścia przysiadów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. Zostało nam tylko siedem, jeden. Super. Ręce wracają na biodra i teraz noga idzie jedna do góry. Uwaga, żeby guma się nie sunęła. Raz i delikatnie w tył. Dwa. Noga, na której stoisz, nieruchoma, delikatnie ugięta w kolanie. Jeszcze pięć. Ostatni. Super. I zmiana nogi, to samo druga. Ostrożnie, żeby guma nie zsunęła się. Najwygodniej ćwiczy się z gumą w krótkich spodenkach. Na długich, na getrach często ta guma się ślizga, ucieka, trzeba ją poprawiać. Jeszcze tylko pięć powtórzeń. Cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Jeśli potrzebujesz, napij się teraz wody. Zrobimy kolejną serię przysiadów. Tym razem staniemy jednak troszeczkę szerzej. Okay. Jeśli jest taka potrzeba, popraw gumę. Z szerokości bioder przechodzimy szerzej. Także moje stopy znajdują się już poza linią mojego ciała, szerzej niż biodra. I znowu zwykłe przysiady, powoli dół, powoli góra. Dalej pilnuj, żeby kolana nie uciekały do środka. Hop i góra.
Mamy piętnaście, jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zostań. I trzymamy chwilę. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Ręce wracają na bioderka. Znowu stań na jednej nodze, utrzymaj równowagę. Drugą nogę odrywasz i cały czas w górze. Trzymaj, jesteśmy dopiero w połowie. trzy, dwa, jeden. Pięknie. Zmiana nogi. I znowu. Najpierw tutaj noga idzie w liściem albo delikatnie w tył. pięć, cztery, trzy, jeden. Ok. Jeszcze raz przysiady z szeroko rozstawionymi stopami. Cofnę się troszkę do tyłu. Natomiast teraz robimy je troszeczkę wolniej. Zamiast dwudziestu zrobimy tylko dziesięć. W tempie na dwa. Cały czas delikatnie poślęte. Przepraszam, cały czas delikatnie napięte pośladki. One oczywiście rozluźnią się nieco, kiedy schodzisz w dół, ale u góry masz czuć, że są napięte. Ostatni. Super.
I teraz chwila przerwy.
Pięknie. Okay. Znowu ręce na biodra albo luźno. Stajesz na jednej nodze, która nie jest w przeproście. Unosisz drugą i teraz delikatnie, tak żeby guma naciągała się. Masz czuć delikatny opór. Uważaj, żeby nie zsunęła się z drugiej nogi. Krótki, niewielki ruch. I wystarczy. I druga noga.
Jeszcze dwa. Super, pięknie. Trzeba popraw gumę. I teraz robimy sobie przysiady wąskie i szerokie, czyli stoisz na szerokość bioder, robisz przysiad, podnosisz się, noga delikatnie do zewnątrz i przysiad. Wracasz, wąski, do lewej. Mamy sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Super. To tyle, jeżeli chodzi o trening na stojąco. Teraz weźmiemy matę i przeniesiemy się do klęku podpartego. Super. Jeśli nie masz w domu maty, warto się w taką zaopatrzyć. Jeśli nie widzisz takiej potrzeby, dobrze jest mieć coś miękkiego. Może to być dywan, może być jakiś grubszy koc. Tylko uwaga, żeby się nie ślizgać, tak żeby jednak nie opierać kolan na twardej podłodze. Ok. I teraz klęk podparty. Nadgarstki w linii barków, kolana w linii bioder. Nie łączymy kolan. Patrz w jeden punkt, plecy proste, brzuch cały czas napięty i pracujemy. Najpierw odwodzimy nogę piętnaście razy, noga do boku. No, tutaj zobacz, noga hop. Nie odkładamy jej, nie łączy się. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pięknie. Od razu druga noga to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. To teraz, jak już mamy ręce proste, ułożone, przenosimy się z klęku podpartego do pozycji deski. I noga idzie w bok, wracam, druga, wracam, hop, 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 hop.
dziesięć, dziewięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pięknie. Wróć do klęku podpartego. Jak jest? Fajnie, prawda? I teraz podpieramy się na przedramionach. Prostujemy jedną nogę i noga wraca. Hop. piętnaście razy. Uważaj znowu, żeby się nie ześlizgnęła guma. Jeszcze trzy, dwa, jeden. Pięknie. Zmiana nogi, jeśli trzeba coś poprawić, to popraw ułożenie i lecimy dalej. Raz, pięć, siedem. Mamy już dziesięć, jeszcze tylko pięć. I jeden. Super. Deska na przedramionach i tylko trzymasz. dwadzieścia sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pięknie. Wróć do klęku podpartego. Ręce wyprostowane. Popraw znowu ustawienie. I teraz noga do zewnątrz i tylko machasz buzi. pięć, cztery, trzy, dwa i odłóż. To samo druga. Pamiętaj, że guma ma być cały czas naciągnięta, raz troszkę mocniej, raz troszkę lżej. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Znowu przenosimy się na przedramiona. Można znowu poprawić gumę, widzicie, mi się troszeczkę zsunęła. Prostujemy jedną nogę, tyle na ile nam to guma pozwoli. Uginamy, prostujemy.
Mamy dziesięć, jeszcze tylko pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Odkładamy. I druga to samo. Mamy dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Ostatnia w klęku i za chwilkę położymy się. Poprawić gumę. I teraz prostujemy ręce. Znowu unosimy nogi, plecy proste. I zaczynamy raz, dwa, raz. Wystarczy po dziesięć na nogę, mamy już po cztery. Jeszcze dwa, jeden. Super. Druga część za tobą. Została nam jeszcze część w leżeniu. Ok, najprzyjemniejsza część, czyli część w leżeniu. Kładziemy się na macie. Nogi ugięte, gumę jak zwykle należy poprawić. I zaczynamy od unoszenia bioder. Nie za wysoko, nie chodzi o to, żeby pracował kręgosłup, ani w tym przypadku prosty brzucha, a pośladki głównie. Dlatego najpierw doklej plecy, zbliż delikatnie kolce biodrowe do siebie i dopiero unieś. Zrobimy sobie na razie dwadzieścia powtórzeń na gumie, która nie jest naciągnięta, natomiast cały czas trzymaj kolana delikatnie na zewnątrz, tak żeby nie była też luźno, nie spadała. Pracuj w jednym, spokojnym tempie, z każdym powtórzeniem robiąc wydech i wdech przy powrocie. Jeszcze osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, na jeden. Zostaw na chwilę w górze i tylko trzymaj. Czujesz pośladki? Jeśli nie, spokojnie jeszcze poczujesz. Trzy, I luz. Powoli opuszczamy. Super. Teraz ręce załóż sobie pod głowę, oderwij głowę, oderwij tylko delikatnie łopatki, czyli nie trzeba jakoś mocno nosić, tak tylko żeby straciły kontakt z podłożem. Unosimy nogi, delikatnie sobie pracujemy. Znowu nie trzeba się spieszyć, nie musisz, a nawet nie możesz prostować nogi do końca, no bo wtedy niestety zsunie nam się guma. Pewnie tak czujesz pracę brzucha. Przy okazji oczywiście nogi pracują również. Cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Odłóż. Ręce wracają znowu wzdłuż tułowia. Daj stopy troszeczkę szerzej. Czyli u mnie jest to w tym przypadku szerokość maty. Stopy są nieco szerzej niż biodra. I nadal utrzymujemy gumę w delikatnym napięciu. Z racji tego, że teraz jesteśmy ustawieni troszkę szerzej, ustawione szerzej, no to ta guma jest nieco mocniej naciągnięta i utrzymujemy to naciągnięcie. Góra i dół, góra i dół. Też dwadzieścia powtórzeń. Dychę już mamy. No jeszcze drugie tyle, na spokojnie. A nie pozwól, żeby guma ściągnęła twoje kolano do środka. Ostatnie pięć, cztery, trzy, dwa i znowu trzymamy. Cztery, trzy, dwa i luz. Super. Odłóż. Ręce wracają pod głowę. Szeroko. Znowu utrzymujemy głowę i łopatki delikatnie oderwane. Tym razem nogi mijają się w ten sposób.
Jeszcze dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Odkładamy. Znowu można poprawić gumę. Zostajemy przy tym szerokim ustawieniu. I tym razem unosimy biodra do góry, ale nie będziemy ich całkiem opuszczać. Ja może zabiorę na chwilę ręce. Bioderka puszczamy delikatnie i góra. Delikatnie i góra. Mamy dziesięć, jeszcze drugie tyle. Żeby nie dotykać teraz biodrami. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. I znów zostaw u góry, trzymamy dziesięć sekund. cztery, trzy, dwa. I luz. Super. Odłóż biodra. Pośladki już zaczynają palić. Ok. To teraz unosimy nogi. Robimy sobie krzesełko. Nogi są delikatnie ugięte. Ręce do strony pięt i wracamy. Znowu nie odkładasz głowy, nie odkładasz łopatek do końca. No łopatki może troszkę dotykają. Cztery, trzy, dwa, jeden. Pięknie. Odłóż. Odkładamy głowę. I jeszcze ostatnia seria teraz, jeżeli chodzi o pośladki. Znowu stopy troszeczkę szerzej. Możesz je przysunąć mocno do pośladku. Czekajcie, ja się przysunę, bo się widzę troszeczkę usunęłam z kadru. I teraz znowu unosimy pośladki wysoko. Robimy raz, dwa, trzy, cztery i dół. I dziesięć takich pełnych powtórzeń zrobimy. Drugie. Raz, dwa, trzy, cztery. Trzecie. Raz, dwa, trzy, cztery. Odkładamy. Czwarte powtórzenie. Pozwól, żeby ta guma, guma ściągała Ci tu mocno kolano do środka. Cały czas, nawet kiedy wracasz, stawiasz niewielki opór. Piąte powtórzenie.
Odkładamy. Czyli połowa za nami. Znowu góra. Raz, dwa, trzy, cztery. I powoli dół. I góra. Mamy siódme. Raz, dwa, trzy, cztery. I powoli dół. Jeszcze tylko trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. Ostatnie dwa powtórzenia. Raz, dwa, trzy, cztery. Odkładamy. I ostatnie. Raz, dwa, trzy, cztery. Super. Lecimy w dół. To teraz odsuń stopy delikatnie od siebie. Ręce znowu dajemy za głowę. Ostatnie ćwiczenie i będzie się można rozluźnić. I teraz unosimy znowu nogi, zbliżamy łokieć do kolana i druga. Pamiętaj, że guma może się zsunąć, więc rób ostrożnie. Widzicie? Rób cały czas rób. Ja poprawiam gumę, jeśli też musisz, popraw. Jeśli nie, pracuj. Naprawdę nie trzeba tej gumy mocno naciągać. Jeszcze chwilkę. Cztery, trzy, dwa, jeden. Ok. Kawał dobrej roboty. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jest to pierwszy odcinek z gumami, ale nie ostatni. Tych ćwiczeń troszeczkę jest. Dzisiaj skupiliśmy się głównie na pośladkach i na naszych odwodzicielach, dlatego też wybrałam mocniejszą gumę. Oczywiście gumę dopasowujesz do siebie, do swojego stażu, do swoich możliwości. No i do tego, jak jesteś rozgrzana. Jeżeli z jakiegoś powodu nie robisz rozgrzewki przed treningiem, to lepiej wziąć lżejszą, tak żeby potem nie cierpieć. Mam nadzieję, że widzimy się na kolejnym treningu. Do zobaczenia!